jedenastego listopada bywa niebezpieczny. Marsz Patriotów i prawdziwych Polaków to często latające race albo kostka brukowa, która zawsze kusi narodowców. Jak można zabezpieczyć się przed rozbitą witryną sklepu, spalonym empikiem czy pożarem mieszkania? Ubezpieczenie mieszkania lub firmy praktycznie w każdym wariancie zawiera ryzyko wandalizmu. Ale marsz narodowców to raczej są zamieszki i rozruchy, a to już nie jest objęte każdą polisą. A co jeśli dojdzie do szkody, ale uda się zidentyfikować sprawcę? Wtedy sprawca ma szansę pójść w ślady Donalda Trumpa i zbankrutować, bo poza grzywną czy inną karą, jaką zasądzi sąd, będzie musiał zapłacić za naprawę z własnej kieszeni. A jeśli poszkodowany był ubezpieczony, to sprawca dostanie regres, czyli wszystko, co ubezpieczyciel zapłaci poszkodowanemu, będzie ściągał od sprawcy. Więcej jak działa regres znajdziesz w tym moim filmie. Obserwuj po więcej.